Witamy wszystkich serdecznie na drugiej części naszego programu związanego z suplementacją w sportach walki. Ponownie z Markiem Ciołkiem, Iron Horse. Będziemy rozmawiać na temat suplementacji. Ostatnio skończyliśmy nasz temat na zagadnieniach związanych z ochroną aparatu ruchu. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o wspomaganiu siły, kondycji, wytrzymałości w czasie treningów sportów walki. Pierwsze pytanie, Marku, do ciebie. Jak mógłbyś wypowiedzieć się w kwestii kreatyny? Najpopularniejszy, najlepiej przebadany i udowodnione działanie suplementu, kreatyna w formie monohydratu najczęściej występująca, ale są oczywiście różne inne formy. I tutaj pytanie, działanie, jaki to ma cel, że tak powiem, w sportach walki. No i też parę takich mitów popularnych na temat ciągnięcia wody, prawda, tutaj, które może negatywnie wpływać czy na sylwetkę, czy na motorykę. Jak to widzisz ze swojej strony, ewentualnie jakie produkty tutaj mógłbyś zarekomendować?
Witaj, Bartku, dzień dobry wszystkim. Tak jak tutaj sam poruszyłeś temat właśnie kreatyny, to jest najpopularniejszy suplement i jednocześnie, tak jak wspomniałeś, najlepiej przebadany i rzeczywiście chyba najbardziej skuteczny. Zdecydowanie na pewno w sportach walki można się suplementować kreatyną, może nie w tak dużych ilościach jak w przypadku kulturystów, którzy potrafią nawet 20 gram dziennie tej kreatyny brać, co rzeczywiście może przyczynić się do ciągnięcia wody i zatrzymywania wody w komórkach. Natomiast z tego, co pamiętam w publikacjach, na przykład 2 gramy kreatyny dziennie można non-stop przyjmować nawet i przez pół roku. Niezależnie od tego, czy jest ktoś kulturystą, czy jest ktoś fighterem, czy jakąkolwiek inną dyscyplinę sportu uprawia. To jest to dawka w 100% bezpieczna, wspomagająca wysiłek na pewno treningowy człowieka, a jednocześnie nie doprowadzające do tak zwanego zatrzymania wody. To sam wspomniałeś o pewnych mitach. Możemy właśnie tu o tym powiedzieć, że po tylu latach, na zasadzie dziesiątkach lat, które już minęły na temat przeprowadzono badania kreatyny, to samo zatrzymywanie wody w komórkach nie jest wynikiem przyjmowania kreatyny jako takiej, czy w postaci na przykład monohydratu, czy jakiejś innej formy, a na pewno jest skutkiem nadmiernego spożycia sodu, jak i również żywności przetworzonej, które zawierają konserwanty. I to przede wszystkim wiąże wodę, jak i również, jak wiemy, że 1 gram cukrów prostych czy węglowodanów potrafi związać 2 gramy wody w komórce, więc tak samo jest kolejna współzależność. Gdy dojdzie sód, potas, żywność przetworzona, duże spożycie węglowodanów, plus jeszcze kreatyna, plus mogą być tendencje do zatrzymywania wody w ogóle poprzez układ hormonalny człowieka, mamy od razu gościa, który puchnie. Natomiast gdy załóżmy ten sam człowiek będzie brał ten monohydrat kreatyny, który tak obrósł legendą, że zatrzymuje wodę, będzie brał na przykład w dawce 3 do 5 gram dziennie, ale będzie bardzo dbał o to, aby nie spożywać nadmiernej ilości sodu, całkowicie wykluczy żywność przetworzoną, wykluczy również w miarę możliwości cukry proste i myślę, że nie będzie miał wtedy takich problemów z zatrzymywaniem wody. I to jest taki podstawowy mit, który, jak to jest przypisane, że przez spożycie nadmiernej ilości monohydratu kreatyny człowiek puchnie. Natomiast nikt już nie dopowiada tych zależności, o których wspomniałem, czyli dieta, suplementacja, właśnie jakieś błędy żywieniowe, jak i sama tendencja do zatrzymywania wody przez człowieka, przez niego samego jako takiego. No to jest taka podstawowa informacja, prosta, banalna i myślę, że większość ludzi, którzy nas oglądają, słuchają, zdają sobie z tego sprawę, żadnego nowum żeśmy nie objawili tutaj tym.
No a powiedz jeszcze może parę słów, jakbyśmy podsumowali, co konkretnie za te 2 do 5 gramów kreatyny dziennie, jakie konkretne korzyści mogą wyniknąć dla fightera, który włączyłby je do suplementacji. Będzie silniejszy, bardziej wytrzymały, na co się to może przekładać w dłuższym okresie czasu. No i oczywiście zakładamy, że jest dobra dieta i solidne treningi.
No, tak jak wspomniałeś, jeśli będzie dobra dieta i solidne treningi, fighter będzie już na jakimś, powiedzmy, przynajmniej średnim poziomie, to 3 do 5 gram kreatyny w zależności od wagi fightera, czyli ktoś, kto waży powiedzmy 100 kg, niech spożyje 5 gram, ktoś, kto waży 60-70 kg, wystarczą mu 3 gramy. Na pewno będzie miał o wiele lepszą regenerację i na pewno będzie trochę silniejszy. To jest więcej niż pewne. Czyli te dwa czynniki na pewno powinien odnotować, czyli powinien odnotować to, że lepiej, szybciej się regeneruje, jak i również ma więcej kondycji po prostu. No, jak wszyscy wiemy, poprzez kreatyna jest takim rezerwuarem do powstawania ATP, czyli w pierwszych iluś tam sekundach dynamicznych ruchów funkcjonujemy na tych ATP i wtedy ten ruch jest najbardziej dynamiczny, najsilniejszy, najszybszy. No i czyli na dobrą sprawę może fighter na pewno tutaj zyskać właśnie dynamikę, siłę i regenerację. No, takie są proste schematy, oklepane już, prawdę mówiąc tutaj. No.
Tak, oklepane, ale mówię, jeśli już rozmawiamy na ten temat, to warto postawić kropkę nad i i jeśli już mówimy o wadach, zaletach, to ostatecznie podsumować i wady.
I zalety. Wady, no to mogą wyniknąć pewne, jeśli się nie przykładamy do całego programu przygotowania, prawda? Czyli tutaj głównie dieta niewłaściwa i mogą wyniknąć te nadmierna retencja. Natomiast jeszcze jak retencja, to jeszcze pompa nadmierna. Ostatnio też bardzo popularne w ogóle, ale to wśród amatorów siłowni i kulturystyki, bostery tlenku azotu, różne staki takie pompujące, też i z kreatyną. Tutaj chyba nie będziemy chyba za bardzo się nad nimi rozwodzić, bo do sportów walki nie za bardzo są wskazane, bo będą zwiększały tą pompę mięśniową znacznie, ale powiedz, czy jakieś produkty takie suplementacyjne pod sporty walki, bo mamy na przykład high kicka, więc parę, myślę, słów warto byłoby tutaj powiedzieć na temat tego mechanizmu, bo sam mechanizm może być ciekawy dla osób, które chciałyby go zastosować, bo przecież w składzie też argininę znajdziemy, ale są różne inne. Ja bym chciał zapytać, bo też mnie to interesuje, mechanizm działania generalnie tego suplementu.
No to już będzie trochę wyższa szkoła jazdy niż sama kreatyna na pewno. Generalnie rzecz biorąc, jeśli mamy mówić tutaj o high kicku, to podstawową zaletą jest jego właśnie to, że nie powinien zatrzymywać krwi w pracujących mięśniach, czyli na pewno nie zawiera takich związków, które ewidentnie przyczyniają się do tej pompy mięśniowej, czyli nie zawiera tutaj właśnie monohydratu kreatyny, nie zawiera alfa-ketoglutaratu argininy, nie zawiera żadnej norwaliny, agmatyny, jak i również jabłczanu cytruliny, chociaż jabłczan cytruliny jest bardziej produktem zwiększającym energię i poprawiającym regenerację, ale najprawdopodobniej z pewnych badań wynikało, że dodany jeszcze właśnie do kreatyny, do alfa-ketoglutaratu argininy, jak i również do norwaliny względnie agmatyny, będzie jeszcze też tutaj powodował tą pompę mięśniową. W high kicku, aby pójść jeszcze w drugą stronę, czyli w stronę tutaj właśnie ewidentnie puszczania krwi z komóry zamkniętej w naczyniach krwionośnych, zastosowaliśmy właśnie trzy tutaj takie związki ziołowe, które przyczyniają się do poprawy tutaj funkcjonowania zwłaszcza drobnych naczyń włośniczkowych. Jest to rutyna, diosmina i hesperydyna. Nie wiem, czy w dobrej kolejności powiedziałem, może chyba więcej jest bodajże diosminy, ale na pewno rutyna, diosmina i hesperydyna. To tutaj głównie tym ekstraktom ziołowym zawdzięczamy działanie high kicka jako produktu, który właśnie powinien zapobiegać zatrzymywania nadmiernej ilości krwi w pracujących mięśniach, czyli mówiąc obrazowo, fighter, który powiedzmy walczy w stójce, w pewnym momencie zazwyczaj odczuwa spuchnięcie mięśni kapturowych, tak? I tutaj nie powinien tego odczuwać. Natomiast walcząc w zwarciu czy w parterze na pewno będą mu drętwiały przedramiona i bicepsy. I teraz też z chwilą, gdy dojdzie do rozejścia się, to ten, który uzyska szybszą dynamikę, będzie w stanie zadać cios. Czyli ten, któremu powiedzmy te bicepsy czy przedramiona odpuszczą, będzie w stanie zadać cios. Więc tutaj w tym kierunku byśmy rozpatrywali właśnie działanie high kicka. Tak by to wyglądało. No wiadomo, że są tam jeszcze inne związki, ale twoje pytanie było konkretnie tutaj ukierunkowane na pompę i jej brak, więc tylko w tym temacie się zamknąłem.
To w takim razie pociągnijmy temat jeszcze o te inne związki, które są tam zawarte. Jakbym mógł cię poprosić, żebyś jeszcze chwilę nawiązał do związków, które jakby zwiększają tą przepływ krwi. Generalnie dlaczego ta krew się zatrzymuje w tych naczyniach i może da się jakoś tak prosto wytłumaczyć ten mechanizm działania między innymi rutyny, diosminy i hesperydyny. A potem jakie inne substancje tam zastosowaliście z myślą też o poprawie czy wydolności, czy jeszcze innych cech motorycznych?
Bartku, odpowiadając tutaj na twoje pytanie, dlaczego akurat high kick możemy uznać za suplement, który ewidentnie ogranicza zatrzymanie nadmiernej ilości krwi w pracujących mięśniach, wrócę tutaj ponownie do tego, co wspomniałem, że zawiera on w swoim składzie trzy ekstrakty ziołowe: diosminę, rutynę, hesperydynę. Jak myślę, że spora część tutaj słuchaczy wie, że diosmina, rutyna, hesperydyna jest zawarta w sporych dawkach w różnych preparatach zapobiegających powstawaniu żylakom, preparatach, które likwidują pierwsze stadium powstawania hemoroidów. Czyli są to związki ziołowe, które ewidentnie uelastyczniają naczynie krwionośne. Doprowadzają do tego, że naczynie krwionośne nie jest twarde i skostniałe, tylko jest miękkie, elastyczne i pracujące. Czyli z chwilą, gdy fighter, powiedzmy, walczy w zapasach czy w leżeniu, wiadomo, że dochodzi w tym momencie do maksymalnego napięcia mięśnia. Skoro dochodzi do maksymalnego napięcia mięśnia, no to siłą rzeczy dochodzi do zatrzymania krwi w tym mięśniu, ponieważ nie ma wtedy pracującego obiegu. I z chwilą, gdy fighter rozluźnia ten mięsień, czy nawet ktoś, kto ćwiczy na siłowni, rozluźnia ten mięsień, to wtedy uruchamia tutaj ten przepływ krwi. I teraz jeśli to naczynie krwionośne będzie elastyczne, będzie pracujące, będzie giętkie, momentalnie odda tą nadmierną ilość krwi, wypuści ją i tylko na tym polega, tak można najprościej wytłumaczyć, na tym polega mechanizm działania tutaj high kicka. Przede wszystkim na tym.
Jeszcze chciałbym powrócić do innych składników w high kicku. Jakbyśmy mogli w skrócie, co tam jeszcze się znalazło takiego, co ewidentnie wpływa na poprawę zdolności fizycznych generalnie zawodnika, który przed treningiem sobie przyjmie porcję takiego suplementu.
No tu jest to preparat, który zawiera jak gdyby wszystko w jednym, czyli ma również aminokwasy BCA, ma również beta-alaninę, ma witaminy z grupy B, ma magnez, czyli myślę, że o tych Poszczególnych związkach będziemy mówić później, czyli każdy z nich jest odpowiedzialny za nieco inne funkcje, ale generalnie rzecz biorąc każdy z nich ma poprawić tutaj energetykę komórki i ma doprowadzić do tego, że dług tlenowy jest oddalony, jak i również próg mleczanowy jest, chociaż w delikatny sposób, obniżony. Tak to wygląda.
To w takim razie jak od ogółu do szczegółu przechodzimy, to może parę słów o aminokwasach rozgałęzionych. Jak one mogą przyczynić się do tego, że poprawi się nasza wytrzymałość, albo czy w ogóle się faktycznie poprawi, czy może robiliście jakieś próby, jaka jest najskuteczniejsza metoda przyjmowania, bo jeśli chodzi o sporty siłowe, sylwetkowe, to zazwyczaj proponowane jest zażywanie przed treningiem i po treningu. Ostatnio pojawiły się też zalecenia odnośnie spożywania aminokwasów rozgałęzionych w czasie treningu. I jak to wygląda przy sportach walki? Jakie strategie przyjmowania aminokwasów rozgałęzionych, może jakieś przybliżone dawki są najskuteczniejsze, które się dobrze sprawdzają?
No to akurat zadałeś, Bartku, fajne pytanie, bo żeśmy z praktyki na fighterach, którzy są w naszym teamie, wypróbowali preparaty właśnie zawierające albo tylko aminokwasy BCAA, albo między innymi aminokwasy BCAA. Tak najprościej mówiąc, aminokwas BCAA jest nam potrzebny w chwili treningu do tego, aby szlak glukozowo-alaninowy funkcjonował. Czyli aby alanina powstała, potrzebny jest aminokwas BCAA i konkretnie jego grupa aminowa. I teraz w prosty sposób mówiąc, jeśli nie będzie on dostarczony z zewnątrz, komórka rozłoży własne białka, wyjmie aminokwasy BCAA, z nich wyjmie grupę aminową i przekaże na alaninę. I szlak glukozowo-alaninowy, gdy próg mleczanowy jest przekroczony, czyli mamy maksymalną ilość mleczanu w komórce, ona nie jest w stanie funkcjonować już dalej na glukoza, pirogronian i tak dalej, będzie uruchamiać szlak glukozowo-alaninowy też poprzez wątrobę. I aby to wszystko miało miejsce, musi być aminokwas BCAA, który przekaże tą grupę aminową na alaninę. I wracam ponownie do punktu wyjścia. Jeśli nie podamy tych aminokwasów przed treningiem, organizm rozłoży najpierw białka z komórki, z tych białek wyjmie aminokwasy BCAA, z nich wyjmie grupę aminową i będzie funkcjonował szlak glukozowo-alaninowy. Czyli podając aminokwasy BCAA przed treningiem, czy w jego trakcie, co też wspomniałeś, to jest bardzo dobre, zyskamy na czasie, czyli na pewno zawodnik będzie miał lepszą kondycję, jak i również oszczędzi własne mięśnie, bo sam fakt, gdy poda te aminokwasy BCAA, one już będą w krwiobiegu, no to wiadomo, że zyska na czasie, ponieważ będzie to o wiele szybciej funkcjonowało, jeśli chodzi o szlak glukozowo-alaninowy, niż gdy będzie trzeba czekać na to, aż białka będą rozłożone, z nich będą wyjęte aminokwasy BCAA, z tych aminokwasów BCAA będą wyjęte grupy aminowe. Jest to logicznie, zyskujemy na czasie, czyli mamy lepszą kondycję na pewno, plus jeszcze oszczędzamy własne mięśnie. Poprzez podawanie aminokwasów BCAA, zwłaszcza dla fighterów, przed treningiem, jak i również w trakcie treningu. W przypadku fighterów podawanie aminokwasów BCAA po treningu uważam, że nie ma żadnego sensu, jest to musztarda po obiedzie, To jest strata materiału już w tym przypadku. I tak też wynikało z prób, które właśnie fighterzy z naszego teamu robili, gdzie były dwie, w zasadzie trzy możliwości. Mówimy tylko o tych dwóch, które się sprawdziły. Albo bardzo duża dawka przed treningiem, albo ta dawka rozłożona, połowa przed treningiem, a druga połowa pita regularnie małymi łykami w trakcie treningu. I tutaj próbowaliśmy na różnych dawkach, ale taką najbardziej optymalną dawką dla zawodnika, który powiedzmy waży około 70-80 kilo i ma w miarę dobry budżet na aminokwasy, to jest dawka około 15 gram. Czyli te 15 gram na dobrą sprawę powinien rozłożyć właśnie na dwie porcje. Jedną porcję spożyć przed samym treningiem, a drugą rozłożyć sobie regularnie w ciągu godziny czy półtorej godziny treningu spożywać. Oczywiście ta dawka może być znacznie większa niż 15 gram, no tylko że wtedy już obciąży to dosyć mocno portfel tutaj człowieka, który będzie chciał właśnie taki test zrobić. Natomiast na pewno maksymalną ilością było to 30 gram. Powyżej tego już raczej nie sprawdzało się, że żołądek był obciążony i nawet gdy było to rozłożone 15-15, było to trochę już za dużo. Chociaż byli zawodnicy, którzy tyle stosowali i byli zadowoleni z takiego dawkowania.
Czyli jeszcze jakieś osobnicze generalnie osobnicze wchodzą tutaj uwarunkowania. Jeden może więcej wypić, czy w ogóle przyjąć jakiegoś płynu przed, w czasie treningu, żołądek i tak dalej.
No żołądek, kwestia żołądka, tak, kwestia żołądka.
Jak jesteśmy przy aminokwasach rozgałęzionych, to może parę słów jeszcze, bo w high kicku też się znajduje beta-alanina, prawda? Aminokwas, który w sportach siłowych szczególnie też się sprawdził i w sumie tak mocno popularny zrobił się stosunkowo niedawno, bo te 2-3 lata temu nawet ciężko było o suplement w pojedynczej formie, żeby kupić gdzieś beta-alaninę. Teraz już jest to dostępne. Jakbyś mógł parę słów powiedzieć, bo wiem, że jest to ciekawe właśnie z punktu widzenia też sportów takich szybkościowo-wytrzymałościowych, beta-alanina jest ciekawym suplementem. Jakbyś mógł parę słów konkretnie na temat tego aminokwasu i suplementacji też, jak konkretnie powiedzmy w połączeniu może z aminokwasami rozgałęzionymi, jakby to stosować, jakie dawki są skuteczne.
Tutaj jest drugi taki bardzo ciekawy temat, gdzie też żeśmy troszkę prób wykonali. Tak jak sam Bartku mówi, że beta-alanina współgra z aminokwasami BCA z racji tej, że sama beta-alanina jest prekursorem alaniny, czyli tego aminokwasu, który funkcjonuje w szlaku glukozowo-alaninowym, więc to siłą rzeczy sama nazwa wskazuje, że ona jest niezbędna do tego, aby poprawić naszą wydolność. Natomiast jeśli chodzi o dawki i łączenie, to jest możliwość nasycania się beta-alaniną, czyli powiedzmy przyjmowanie jej rano i na przykład przed treningiem, jak i w trakcie treningu, jak i również w dzień nietreningowy można dwa razy tą beta-alaninę przyjąć. Chociaż jeśli ktoś powiedzmy ma nieco skromniejszy budżet, to wiadomo, że powinien skupić się przede wszystkim na dniu treningowym. I teraz jeśli chodzi o dawki tej beta-alaniny, to taką już maksymalną dawką, która powyżej której już nie odnotowaliśmy działania pozytywnego, to było 5-6 gram. Czyli jeśli człowiek przyjął więcej niż 5-6 gram, nie odnotował nam, że na przykład 10 gram, że było o wiele lepiej. Jeśli brał 2-3, a później przyjął 5-6, odnotował rzeczywiście, że jest poprawa. Natomiast jeśli przyjął powiedzmy 8-10, nie zauważył, żeby to miało jakieś duże znaczenie. Czyli taką maksymalną dawką tutaj przedtreningową czy okołotreningową wyglądało na to, że jest 5-6 gram. My w High Kicku daliśmy 3 albo 3,5 grama, nie pamiętam. I jest to taka optymalna dawka po to, żeby powiedzmy tą godzinę treningu wytrzymać. Natomiast jeśli ktoś już dysponuje, jak mówisz, samą beta-alaniną tutaj
W formie pojedynczego.
w formie pojedynczego związku, to optymalną dawką dla niego będzie 5-6 gram. Jeszcze ważną rzeczą jest to, żeby ta beta-alanina była wyposażona również jako suplement w histydynę, w magnez i witaminę z grupy B. Z racji tej, że do powstania karnozyny jest niezbędna beta-alanina, jak i również histydyna. Nie tylko sama beta-alanina. Jeśli podamy samą beta-alaninę, powstała karnozyna, związek energetyczny, będzie histydyna musiała być wyjęta z naszych mięśni też. To jest też dosyć istotna, istotna uwaga, czyli żeby robiąc zakup, klienci zwracali uwagę, aby betalanina była również wyposażona w histydynę. Względnie preparat, który zawiera różne związki, ma również betalaninę, aby posiadał histydynę. Problem jest taki, że histydyna jest bardzo drogim aminokwasem i realnie niestety powinno jej być przynajmniej tyle samo, co betalaniny, a jest to finansowo nieosiągalne. No, to jest temat już taki totalnie uboczny. Niech chociaż jakaś część tej histydyny będzie również w porcji razem z betalaniną.
Podsumowując ten temat, mógłbyś zaproponować jakąś klasyfikację dla takiego fightera, który powiedzmy no ma bardzo skromny budżet, czyli ten taki suplement numer 1 w skali właśnie też i oczywiście taki rachunek zysków. Tutaj nie mówimy o stratach, ale raczej o tym, że mamy mało kasy, ale jak ją już wydamy, to będziemy mieli coś konkretne, jakąś konkretne wsparcie treningowe. No i takie oczywiście potem w kolejności, które następne byłyby, jeśli tego funduszu jest więcej. Jakbyśmy zaczęli od tych najtańszych suplementów i też najskuteczniejszych.
Powiem Ci, Bartku, szczerze, że bałbym się tak konkretnie radzić ludziom, ponieważ każdy z zawodników nieco inaczej odbiera na przykład stosowanie BCA, samego BCA, samej beta-alaniny. Na pewno powiem, że High Kick byłby tutaj numerem pierwszym z racji tej, że on ma właśnie dosyć dużą dawkę beta-alaniny z histydyną, ma również aminokwasy BCA, więc powiedziałbym, że jak gdyby wszystko w jednym, natomiast kwestia porcji, wiadomo, że ktoś weźmie sobie jedną porcję, a drugi weźmie dwie porcje naraz i będzie szczęśliwy. Czy jedną weźmie przed treningiem, drugą sobie rozłoży w trakcie treningu. I tutaj na pewno bym błędu nie zrobił, bo polecam produkt Który zawiera kompleks, zawiera wszystko. Natomiast to, czy ktoś będzie bardziej zadowolony z pojedynczych aminokwasów BCAA zastosowanych, czy z samej beta-alaniny, to ja proponowałbym jednak robić próby.
Czy kreatyny na przykład.
Proponowałbym robić próby, bo na pewno beta-alanina wyjdzie nam najtaniej. Czyli najtaniej wyjdzie beta-alanina, aminokwasy BCAA będą droższe, natomiast high kick będzie jeszcze droższy. Więc tutaj bałbym się, powiedzmy, jeszcze radzić komuś, kto ma dość skromny budżet, co on ma kupić. To proponowałbym robić próby jednak, bo nie chciałbym być później posądzany tutaj o jakąś sugestię taką, aby komuś ten budżet jeszcze bardziej zubożyć. No.
Ale na pewno jeśli zainwestujemy czy w kreatynę, czy w aminokwasy rozgałęzione, czy w beta-alaninę, to pieniądze nie pójdą w błoto.
Nie, ewidentnie.
Tutaj w tym przypadku.
Na pewno człowiek, który dokona zakupu choćby nawet jednego tego suplementu, jeśli będzie to dobry suplement, też będzie zadowolony. Tylko proponowałbym nie oszczędzać. Nie oszczędzać, czyli nie stosować bardzo często dawek sugerowanych, które są bardzo małe, na przykład 2 gramy czy 3 gramy BCA, bo to jest dawka za mała. No trzeba, żeby chociaż było to 6 gram, powiedzmy, podane przed treningiem. To samo z beta-alaniną, też proponowałbym nie oszczędzać, niech to będą chociaż 3 gramy, 3 gramy, 4, 5 może nawet, natomiast nie gram. No bo to wiem, że są suplementy, które w swym składzie zawierają w porcji właśnie na przykład 1 gram beta-alaniny, powiedzmy, czy 1,5 grama aminokwasów BCA, to są za małe dawki, ewidentnie. Powiedzmy wprost, no to musiałby ktoś ważyć 30 kilo, żeby to odczuć. No.
Jasne. W takim razie myślę, że możemy podsumować ten temat, zamknąć temat siły, kondycji, wytrzymałości i przejść do tematu związanego z regeneracją.
Jeszcze bym coś podpowiedział w tym starym temacie, jeśli mogę.
Tak. Proszę bardzo, oczywiście.
To przestrzegłbym, zwłaszcza niedoświadczonych klientów w zakupach, aby uważali, bo bardzo często jest tak, że firmy czy sprzedawcy polecają jeden i ten sam produkt fighterowi, sprinterowi, kulturyście, żeby uważali na to. Nie ma takiej możliwości, żeby jeden i ten sam produkt był dobry dla kulturysty i sprawił mu pompę mięśniową, był dobry dla fightera i go tej pompy mięśniowej pozbawił, jak i również dla biegacza, któremu będzie miał większą kondycję, a nie spuchną mu łydki. Żeby na to uważać, że tak jak powiedzmy, my żeśmy ewidentnie rozgraniczyli Iron Pump dla kulturysty i powiedzmy Double Impact dla kulturysty, natomiast high kick dla fightera, biegacza, sprintera, piłkarza, jest to kogoś, kto jeździ na rowerze, to ewidentnie to są zupełnie inne rodzaje wysiłku i naprawdę proponuję na to uważać, bo można się zapędzić tutaj w kozi róg, tak jak opony wielosezonowe w samochodzie. To nie jest to, no tak samo tutaj też jeden preparat nie będzie dobry dla każdego, nie ma takiej możliwości.
Jasne. No to myślę, że wszystkie wątpliwości rozwiane na tym etapie. Marku, chciałbym podziękować Ci za tutaj rozmowę na temat kolejnej części suplementacji w sportach walki. Myślę, że trochę żeśmy wyjaśnili, może podpowiedzieliśmy coś zawodnikom, którzy zastanawiają się nad wyborem suplementów, które zastosować. Myślę, że z tych, które są dostępne na rynku, również z firmy Iron Horse coś wybiorą sobie, patrząc pod uwagę oczywiście na ich potrzeby i na budżet. Ja chciałbym też wszystkim podziękować za oglądanie naszego programu. W następnej części bardzo szeroko postaramy się omówić wyczerpująco temat związany z regeneracją, głównie regeneracją powysiłkową, o której tutaj też rozmawiając z Markiem słyszałem, że dużo osób zapomina, a nie powinny, ponieważ ma całkowicie zapomina, a nie powinny, bo ma niebagatelny wpływ na wynik sportowy, na formę, no i na to, jakie postępy będziecie robić na treningach, albo czy tych postępów nie będzie. Zapraszamy na kolejny odcinek już niedługo. Pozdrawiam.
Również dziękuję Bartku, dziękuję słuchaczom i zapraszamy tutaj. Taką ciekawostkę mogę powiedzieć, że kiedyś rozmawialiśmy w ten sposób, że o wiele ciekawsze byłyby tego typu programy, gdyby były jakieś pytania na czacie, odpowiedzi. No ale może odpowiedzi nie na czacie, pytania na czacie, odpowiedzi nasze tutaj, ale to myślę, że to jest przyszłość. Także zapraszam też od siebie.
Oczywiście technicznie jest to możliwe i jeśli będzie takie zapotrzebowanie, no to na pewno coś takiego przygotujemy. Pozdrawiamy i do zobaczenia.